Dzisiejszy odcinek poświęcony jest rzeźbiarzowi Igorowi Mitorajowi i to jego szlakiem będziemy szli przez Warszawę. Nasza pierwsza stacja to jest Kościół Jezuitów na ulicy Świętojańskiej na Starym Mieście w Warszawie, a na uwagę zasługują te oto drzwi wykonane przez artystę.
Mosiężne drzwi mają trzy metry wysokości i ważą ponad trzy tony. Zostały zamontowane w dwa tysiące dziewiątym roku. Składają się z trzech elementów: nieruchomej podstawy i dwóch skrzydeł. U góry widzimy postać Matki Boskiej, a pod nią na każdym ze skrzydeł anioła. Zostały zamówione na czterechsetlecie kościoła. To jest kopia wrót, które w dwa tysiące siódmym roku, a więc dwa lata wcześniej, Mitoraj stworzył dla kościoła Świętej Marii od Aniołów i Męczenników w Rzymie. Ale odwrotnie niż na tych drzwiach w Rzymie, gdzie anioł zwiastuje Maryi, tutaj Maryja patrzy z góry na te dwa anioły na skrzydłach drzwi. Anioły są okaleczone, ranne, jeden ma obłupany kawałek głowy. Być może jest to symbol ran, jakie odniosła Warszawa w czasie wojny i okupacji. Na uwagę zasługuje również ta charakterystyczna klamka nawiązująca do antycznej formy Igora Mitoraja.
Kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku odsłonięto drzwi do kościoła jezuitów, w tym samym roku nieopodal, bo na krakowskim Przedmieściu, odbyła się też wystawa dzieł Mitoraja. Na tej wystawie obecny był pan Jerzy Starak, prezes Fundacji Staraków, i spodobała mu się jedna z rzeźb, którą postawił przed siedzibą swojej fundacji. Grande Toscano, bo tak nazywa się ta rzeźba, czyli Wielki Toskańczyk, to jest jedna z pierwszych rzeźb artysty w ogóle. Jej kopie znajdują się również w Paryżu i w Mediolanie. Mitoraj złożył w ten sposób hołd Toskanii, mieszkańcom Toskanii, czyli regionowi, w którym mieszkał i pracował.
Pięciometrowa rzeźba z brązu to popiersie mężczyzny, w którego sercu znajduje się twarz dziewczyny, Aleksandry, której uroda była przez wiele lat inspiracją artysty.
Po Starym Mieście i Mokotowie przenosimy się na Żoliborz, a konkretnie przed Centrum Olimpijskie, które znajduje się przy Wisłostradzie, a przed nim kolejna rzeźba Igora Mitoraja. Icaro Alato, czyli Ikar Uskrzydlony, to rzeźba z dwa tysiące czwartego roku, którą ufundował pan Jerzy Starak.
Jerzy Starak sprawuje także mecenat artystyczny nad tą rzeźbą. A jest to nagi, muskularny mężczyzna, rzeźba wykonana z brązu. Mężczyzna nie ma rąk i jednej pary skrzydeł i nawiązuje to oczywiście do tradycji antycznej. Rzeźba ma trzy i pół metra wysokości, a piękno mężczyzny kontrastuje w niej z obrażeniami, jakich doznał. On już nie wzleci. Jest to hołd oddany Dedalowi, ojcu Ikara, dla którego zbudował skrzydła.
Zaczęliśmy na Starym Mieście i na Starym Mieście kończymy. Przed Pałacem pod Blachą, dokładnie obok Zamku Królewskiego, stoi czwarta rzeźba Igora Mitoraja w przestrzeni miejskiej, Ikaria. Jest to najdroższa rzeźba tego artysty na świecie, sprzedana za ponad dwa i siedem miliona złotych i obecnie należy do kolekcji mBanku. Jest to rzeźba z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. I jest to rzeźba feministyczna, bo przedstawia kobietę dumną, gotową do lotu, ze skrzydłami, która jak najprawdopodobniej chce odlecieć, ale za nogę, za prawą nogę trzyma ją mężczyzna, który nie pozwala jej tego zrobić.
Dlatego Ikaria, jak i pozostałe rzeźby Igora Mitoraja nie odlecą, zostaną w Warszawie. Zachęcamy więc Państwa do samodzielnego ich odkrywania w przestrzeni miasta. Zapraszamy serdecznie.